Zanim zaczniemy, mam do Was małą prośbę. Bardzo staram się osiągnąć próg 1000 subskrypcji. To liczba, która ma dla mnie ogromne znaczenie. Proszę, kliknijcie przycisk subskrybuj. To tylko jedno kliknięcie dla Was, ale dla mnie to potężna motywacja do tworzenia kolejnych filmów. Bardzo Wam dziękuję. Porzucone na autostradzie. Cudowne ocalenie owczarka niemieckiego i jego szczeniaka. Mgła wisiała nad autostradą, jakby skrywała czyjąś tajemnicę. Kiedy kierowca po raz pierwszy je zauważył, serce mu zadrżało. Dwie postacie przyciśnięte do metalowej barierki. Ślepa ze strachu matka owczarek i jej maleńki szczeniak. Oboje z zawiązanymi oczami, drżący pod rykiem ciężarówek, które pędziły kilka metrów dalej. Wydawało się, że los zostawił ich tutaj na pewną śmierć, ale czasem cuda wybierają najbardziej surowe miejsca, by się wydarzyć. I ta historia jest jedną z nich. Kiedy ratownicy podeszli bliżej, wiatr niósł zapach wilgotnej ziemi i spalonej gumy z jezdni. Jeden z nich, Sergey, młody inspektor służby drogowej, mimowolnie zwolnił kroku. W takich sytuacjach serce pracuje szybciej niż głowa, ale teraz musiał myśleć trzeźwo. Od psów do pędzących ciężarówek było zaledwie kilka metrów. Matka owczarek stała, chwiejąc się, jakby resztki sił utrzymywały ją na łapach. Słyszała kroki, ale nie wiedziała, kto się zbliża. Głucho zawarczała, nie ze złości, ale z desperackiej obietnicy ochrony malucha, nawet jeśli sama nie widzi otaczającego świata. Szczeniak tulił się do jej piersi, drżąc całym ciałem, jakby łapał drżenie matki i je potęgował. Sergey zatrzymał się prawie 3 metry od nich. Przez sekundę wydawało mu się, że cały hałas trasy zniknął. Została tylko ta dwójka i cieniutkie, ledwo słyszalne skomlenie. Cicho, cicho, malutka, szepnął, opadając na kolana. Jesteśmy swoi. Przyszliśmy was zabrać. Powoli zdjął rękawiczkę i wyciągnął dłoń do przodu, pozwalając psu wyczuć swój zapach. Matka wzięła gwałtowny, czujny wdech, ale jej oddech stopniowo zwolnił. Widział, że ona walczy, że się boi, ale obok jest jej szczeniak i dla niego próbuje zaufać. Inna pracownica, Lena, zablokowała już prawy pas, ustawiając pachołki i włączając światła błyskowe. Samochody zwolniły, tworząc wokół niewielką, ale życiowo ważną przestrzeń. Sergey ostrożnie pochylił się do psa, dotknął węzła na linie. Wzdrygnęła się, ale nie cofnęła. Zrozumiała, że nie zamierzają jej bić, nie zamierzają porzucać. Po minucie lina została zdjęta. Po dwóch, także ciemna tkanina z oczu.
Kiedy owczarek zobaczył światło, zmrużył oczy, a potem powoli odwrócił głowę w stronę syna i cicho polizał jego uszko. To był pierwszy gest nadziei. Lena przyniosła duży koc termiczny i ostrożnie rozłożyła go obok, aby stworzyć choć jakiekolwiek schronienie przed lodowatym wiatrem. Sergey rozumiał, że najważniejsze to teraz nie naruszyć kruchego zaufania, które dopiero zaczęło się pojawiać. Siedział w kucki, nie zbliżając się bardziej, niż pozwalał na to sam pies. Kiedy matka owczarek w końcu otworzyła oczy całkowicie, Sergey zauważył, jak mętnie odbija się w nich światło. Nie z choroby, ale z takiego zmęczenia, które pojawia się, gdy zbyt długo żyjesz w strachu. Ponownie spojrzała na szczeniaka, jakby upewniając się, że on wciąż tu jest, a dopiero potem na ludzi. Chodź, malutka, wszystko w porządku, powiedział łagodnie Sergey. Ale serce go ukłuło, gdy wzrok owczarka zatrzymał się na jego ręce. W jej oczach mignęło przerażenie. Być może wspomnienie o tych, którzy taką ręką kiedyś zadawali ból. Szczeniak cicho pisnął i spróbował wstać, ale łapy mu zadrżały i znowu upadł na bok. Sergey zauważył, że oddech malucha stał się szybki i płytki. Pochylił się bliżej, nasłuchując. Jest słaby, bardzo słaby, powiedział niemal szeptem. Lena podeszła i usiadła obok. Jej twarz zbladła. Trzeba ich pilnie zawieźć do kliniki. Maluch długo nie pociągnie. Ale oboje rozumieli, że główną decyzję musi podjąć matka. Nikt nie chciał siłą wyciągać jej z tego kąta, gdzie być może po raz pierwszy od dawna sama zdecydowała, że musi przeżyć dla syna. Sergey zrobił jeszcze jeden krok, ale tak płynnie, jakby sam stał się częścią mgły. Otworzył ciepłe boczne drzwi samochodu służbowego, żeby docierało tam ciepło z nagrzewnicy, i odwrócił się z powrotem do psa. Widzisz, tam jest bezpiecznie, tam jest ciepło. Nie rozdzielimy was, tylko pomóż nam go uratować, powiedział cicho. Matka owczarek zadrżała. Położyła pysk na grzbiecie szczeniaka, jakby próbując go ukryć. I w tym momencie Sergey zrozumiał. Ona już nie broni się przed ludźmi. Ona chroni malucha przed światem, który był zbyt okrutny. Sergey jeszcze raz powoli wyciągnął ręce, tym razem nieco bliżej. Owczarek spiął się, mięśnie na łopatkach napęczniały, ale nie zawarczała. Po prostu oddychała ciężko, głęboko, jakby podejmując decyzję. A potem zrobiła krok, mały krok do przodu. Podniosła głowę, spojrzała na otwarte auto, znowu na Sergeya i ostrożnie, niemal pchnięciem, popchnęła szczeniaka pyskiem do przodu, jakby mówiła: najpierw on, on jest ważniejszy. To był tak ludzki gest, że Sergey na sekundę zaniemówił. Dopiero potem ostrożnie, obiema rękami podniósł szczeniaka.
Maleńkie ciało było gorące, jakby miało gorączkę. Szczeniak ledwo oddychał. Sergey odwrócił się do matki. Idziemy. Obiecuję, że pojedziesz z nim. Zrobił krok w tył w stronę samochodu, pozwalając jej iść z własnej woli. Przez kilka sekund owczarek po prostu stał i patrzył, jakby sprawdzając, czy to nie pułapka, a potem ruszył. Najpierw powoli, ociężale, potem nieco szybciej. Kiedy weszła do samochodu i położyła się obok malucha, Sergey cicho zamknął drzwi. Ani ona, ani on nie zauważyli, jak zadrżała jego własna ręka. Karetka weterynaryjna była już w drodze, ale Sergey nie zamierzał czekać. Wskoczył za kierownicę. Lena usiadła obok. Trzymaj się, trzymaj się, maluchu, szeptał, spoglądając w lusterko. Szczeniak leżał w łapach matki, otulony ciepłym kocem. Matka oddychała głośno, ale nie spuszczała oczu z syna. I nawet gdy samochód trząsł się, nawet gdy wiatr ciskał krople deszczu o przednią szybę, nawet gdy Lena przez radio wzywała najbliższą klinikę, ona ani na sekundę nie odwracała wzroku. Czasami wydawało się, że się boi, iż jeśli mrugnie, on zniknie. Sergey złapał jej spojrzenie w lusterku i w tym momencie zrozumiał, że to spotkanie już zmieniło ich troje. W jakiejś dziwnej, niewytłumaczalnej formie stał się częścią ich małej rodziny. Choćby tylko na kilka minut, choćby przypadkiem, ale był to ten rzadki przypadek, kiedy przypadek zmieniał los. Kiedy samochód skręcił w stronę bramy całodobowej kliniki, Sergey poczuł, jak napięcie w piersi ścisnęło go jeszcze mocniej. Zatrzymał samochód, nawet nie gasząc silnika, i rzucił się do tylnych drzwi. Lena stała już z drugiej strony, gotowa do pomocy. Matka owczarek ledwo podniosła głowę. Zmęczenie zwaliło się na nią ciężkim brzemieniem. Ale gdy tylko Sergey zbliżył ręce do szczeniaka, znowu zebrała resztki sił, nakrywając malucha piersią jak wielkim, skrzydlatym cieniem. Cicho, cicho, malutka, szepnął, dotykając jej ucha. Jesteśmy tutaj. To miejsce dla niego, dla was. Znowu podniosła wzrok, a w nim była nieufność. Nie. To była rozpacz. Ta rozpacz, która zmusza matkę do podjęcia każdego ryzyka. Sergey ostrożnie podniósł szczeniaka, czując, jak przez materiał koca przebija się żar jego ciała. Lena podstawiła ręce, okryła malucha drugą warstwą koca i niemal biegiem ruszyli do wejścia. Matka szła z tyłu, chwiejąc się i cicho skomląc, ale nie odstępując ani na krok. Drzwi izby przyjęć otworzyły się na oścież. Szczeniak! Stan krytyczny! Krzyknęła Lena. Lekarka dyżurna, młoda kobieta w ciemnoniebieskim fartuchu, zerwała się z miejsca. Na stół!
Szybko! Wy dwoje zostańcie w pobliżu. Sergey położył szczeniaka na metalowym stole. Maluch spróbował wziąć oddech, ale powietrze urwało się, jakby coś w środku się zablokowało. Jego mały brzuch unosił się gwałtownie. Ciało drżało. Oczy były półprzymknięte. Co się stało? Lekarka mówiła szybko, ale pewnie. Wysoka gorączka, bardzo słaby oddech. Był długo na trasie. Nie wiemy ile, odpowiedziała Lena. Lekarka już pracowała. Wymaz, igła, cewnik, kroplówka. Asystent przyniósł maskę tlenową, ostrożnie przyłożył ją do pyszczka. Sergey nasłuchiwał każdego słowa, każdego ruchu. Nie podobało mu się, jak cichy stał się maluch. Zbyt cichy. Matka owczarek też to usłyszała. Podskoczyła do szklanej przegrody i wtuliła w nią pysk, wydając niskie, przeciągłe wycie, jakby sama tonęła w bezgłośnym oceanie. Musimy podać leki przeciwgorączkowe. Pilnie, zarządziła lekarka. I przygotujcie USG, sprawdzimy płuca. Pokój wypełnił się dźwiękami, szelestem rękawiczek, brzękiem narzędzi, pikaniem aparatury. Ale Sergey ich nie słyszał. Słyszał tylko jeden dźwięk. Cieniutki, ledwo wyczuwalny oddech szczeniaka, który w każdej chwili mógł się urwać. Minuty ciągnęły się jak godziny. Matka leżała przy szybie, jakby trzymała malucha za rękę przez przezroczystą ścianę. Czasami wyła. Niemal bezgłośnie, zdradzała to tylko wibracja w klatce piersiowej. Ciężkie odwodnienie, powiedziała lekarka, wychodząc do Sergeya. Infekcja jest mocno zaawansowana. Potrzebuje nocy pod obserwacją. Może kilku. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy. Szanse? Zapytał Sergey, choć bał się tego pytania. Lekarka westchnęła. Jest bardzo słaby, ale walczy. Sergey skinął głową. Spodziewał się tego. Ale usłyszeć to co innego. Matka podniosła głowę, gdy do niej podszedł. Jest w dobrych rękach, powiedział cicho, siadając obok. Naprawdę. Przecież czujesz, że nie jesteśmy wrogami. Powoli wyciągnął otwartą dłoń. Matka spojrzała na nią. Przez długą chwilę po prostu wsłuchiwała się w jego oddech, jakby porównywała go z oddechem tych, których kiedyś się bała, a potem pozwoliła dotknąć swojej głowy. To nie było zwykłe zaufanie. To było przyznanie się do bólu, którego nie mogła już dłużej nosić sama. Lekarka zaproponowała im przejście do poczekalni, ale matka nie chciała odchodzić, a Sergey rozumiał ją aż nazbyt dobrze. Pamiętał to uczucie siedzenia po drugiej stronie szyby, kiedy ukochana osoba walczy o życie. Kiedyś też tak siedział w szpitalu. Wiedział, co to znaczy bać się, że każda minuta może być tą ostatnią. Dlatego został z nią.
Lena przyniosła kubek gorącej herbaty, ale Sergey ledwo go dotknął. Matka owczarek położyła mu głowę na kolanach. Ostrożnie pogłaskał ją po szyi. Drżała nie z zimna, ale ze strachu. Jesteś silną dziewczynką, powiedział. Zbyt silną, żeby się teraz poddać. Matka zamknęła oczy, aż jakby pod wpływem jego cichego głosu napięcie po raz pierwszy zaczęło ustępować, jakby rozumiała ludzkie słowa nie gorzej niż psie komendy. I kiedy wiatr za oknami ciskał mokry śnieg o szyby, kiedy urządzenia w sąsiednim pokoju cicho piszczały, a Lena rozmawiała z lekarzami, Sergey siedział tak, nie ruszając się. Z matką, która bała się stracić to ostatnie, co miała, i ze szczeniakiem, który czepiał się życia jak cienkiego promienia światła w gęstej ciemności. Tej nocy nikt z nich nie wiedział, że czeka ich o wiele więcej niż tylko ratunek. Jeszcze nie wiedzieli, że ta historia połączy ich losy znacznie głębiej, niż wydawało się na trasie. Poranek nie zaczął się od światła, lecz od niepokoju. Zaledwie pierwsze blade pasma świtu dotknęły okien kliniki, drzwi do poczekalni otworzyły się i doktor Marina gestem przywołała Sergeya. Zerwał się gwałtownie, jakby całe jego ciało od dawna było na krawędzi. Jak on? Zapytał, zanim zdążył podejść. Doktorka westchnęła głęboko, poprawiła okulary i skinęła w stronę korytarza. Lepiej niż w nocy, ale stan jest wciąż niestabilny. Walczy, a to najważniejsze. Matka owczarek usłyszała jej głos i gwałtownie wstała, jakby gotowa znów rzucić się do walki o swojego malucha. Ogon się nie podnosił, ale w jej oczach pojawiła się iskra. Niespokojna, lecz żywa. Można ją do niego wpuścić? Zapytał Sergey. Doktorka chwilę pomyślała. Tylko na krótko. Szczeniak potrzebuje spokoju, ale myślę, spojrzała na matkę, że to pomoże i jemu, i jej. Na oddział intensywnej terapii wpuszczono ich przez oddzielne drzwi. Sala była cicha, wypełniona łagodnym szumem aparatury. Na stole pośrodku, przykryty ciepłym kocem, leżał szczeniak. Monitor serca migał zielonymi błyskami, powoli, ale rytmicznie. Jego klatka piersiowa unosiła się wciąż nierówno, ale się unosiła. Matka podeszła niemal bezszelestnie i stanęła obok. Przez kilka sekund patrzyła na malucha. Po prostu patrzyła, jakby bała się uwierzyć własnym oczom. Potem pochyliła się i ledwo słyszalnie zaszczekała, dotykając nosem jego głowy. Szczeniak, jakby ją usłyszał, wzdrygnął się, a jego oddech stał się równiejszy, głębszy.
Oto po co tu jesteśmy, mruknęła doktorka, obserwując tę scenę. To lepsze niż jakakolwiek terapia. Sergey przełknął gulę w gardle. Tak wiele zrobiłaś, malutka. Nie poddawaj się teraz. Matka nie mrugała, tylko patrzyła na swojego syna, jakby chłonęła każdy jego ruch. Po 20 minutach musieli wyjść. Szczeniak potrzebował spokoju. Matka wyszła z sali powoli, jakby zostawiała część siebie za szklanymi drzwiami. Kiedy wrócili do poczekalni, Lena już czekała z dwoma kubkami kawy, wyraźnie zdenerwowana. I jak on? Wypaliła. Jest szansa, odpowiedział Sergey. Niewielka, ale jest. Lena cicho wypuściła powietrze. Nie wyobrażasz sobie, ile osób już szuka informacji o tej historii, powiedziała. Nasze zdjęcia z trasy rozeszły się po mediach społecznościowych. Wszyscy pytają, co z nimi. Sergey zmarszczył brwi. Lena, teraz nie pora na rozgłos. Wiem, po prostu ludzie się martwią. Nic nie odpowiedział. W środku wciąż miał tylko jedną myśl. Szczeniak musi przeżyć. Minęło kilka godzin. Matka owczarek leżała przy szklanej ścianie oddziału, nie odrywając wzroku od malucha. Sergey siedział obok. Lena poszła na dyżur, ale obiecała wrócić. Doktorka co jakiś czas wchodziła z wieściami. Każda nowa wiadomość była jak krok po cienkim lodzie. Ostrożny, ale jednak krok. Koło południa szczeniak zaczął oddychać znacznie równiej. Monitor pokazywał stabilny rytm. O 2:00 po raz pierwszy słabo drgnął, próbując zmienić pozycję. O 3:00 otworzył oczy. Patrz, szepnął Sergey, jakby bał się spłoszyć ten cud. Matka wstała, podeszła do szyby i zapłakała cicho, głucho. Ale także Siergiejowi serce się ścisnęło. Doktorka zaprosiła ich do środka, ale tylko na minutę, by nie przeciążać malucha. Matka niemal położyła się na boku przy stole, pozwalając szczeniakowi dotknąć nosem jej pyska. Jego mały ogonek ledwo zauważalnie drgnął. I wtedy stało się to, co Siergiejowi potem jeszcze długo się śniło. Szczeniak wziął słaby wdech i cicho pisnął sam, bez bólu, bez wysiłku. Jakby powiedział, jestem tutaj, żyję. Teraz ma duże szanse, powiedziała doktorka, gdy wyszli. Ale potrzebna jest jeszcze doba obserwacji i wiele zależy od tego, jak będzie jadł, kiedy ostatecznie dojdzie do siebie. Będziemy tutaj, odpowiedział Sergey. Nawet w to nie wątpię. Uśmiechnęła się, patrząc na matkę owczarka, która znowu ułożyła się pod drzwiami. Wieczorem wróciła Lena z gorącym jedzeniem, z wiadomościami, ze zmęczonym uśmiechem. Wiesz, zaczęła, siadając obok, wielu pyta, dlaczego tak się zatrzymaliśmy, dlaczego nie odjechaliśmy.
Sergey spojrzał na matkę owczarka. Spała, ale tak jakby czuwała, gotowa w każdej sekundzie zerwać się na równe nogi. Bo nie poradziliby sobie bez nas, powiedział cicho. A my bez nich już też nie. Lena skinęła głową. Przez kilka minut siedzieli po prostu w milczeniu, bez rozmów, ale z poczuciem, że robią to, co słuszne. W nocy Sergey położył się na fotelu, ale prawie nie spał. Co pół godziny podchodził do szyby, sprawdzając urządzenia. Matka czasami podnosiła głowę i patrzyła na niego dziwnym wzrokiem, nie psim, niemal ludzkim. Poranek zaczął się nagle głośnym sygnałem monitora. Sergey zerwał się, Lena za nim, rzucili się do sali. Doktorka już tam była. Spokojnie, krzyknęła, machając ręką. To normalne. Obudził się gwałtownie, stąd skok parametrów. Ale szczeniak był teraz niemal przytomny, faktycznie się ruszał, próbując podnieść głowę. Był słaby, ale aktywny. Szukał wzroku matki. Doktorka otworzyła drzwi. Czas na krótki kontakt. Matka weszła tak gwałtownie, jakby leciała. Szczeniak wyciągnął się do niej i wtulił nosem w jej szyję. Zaczęła lizać jego głowę powoli, długo, jakby zmywając cały ból, który przeżyli. Sergey odwrócił się, by nikt nie widział wilgoci w jego oczach. W ciągu dnia maluch zaczął jeść z łyżeczki. Najpierw po trochu, potem coraz pewniej. Do wieczora już trzymał głowę. W nocy próbował wstać, ale na razie mu się nie udawało. Za kilka dni przeniesiemy go na zwykłą salę, powiedziała doktorka. A potem, jeśli wszystko pójdzie równie dobrze, spojrzała na Sergeya z lekkim uśmiechem. Pomyślimy o ich przyszłości. Sergey stanął obok matki i szczeniaka, patrząc na nich jak na mały cud, który bał się spłoszyć. Ich przyszłość, powtórzył. Tak, będą ją mieli. Powiedział to pewnie, tak jak mówią ludzie, którzy już nie mają wątpliwości. Ale jeszcze nie wiedział. Prawdziwy zwrot losu był dopiero przed nimi i ten zwrot zmieni nie tylko życie psów, ale i jego własne. 2 dni później szczeniaka przeniesiono na zwykłą salę. Była ciepła, z jasną podłogą z paneli i niską leżanką, na której pościelono miękki koc. Matka owczarek usadowiła się obok, jak strażnik, który wreszcie otrzymał prawo do oddechu. Choćby po trochu. Sergey po raz pierwszy od 3 dni pozwolił sobie na uśmiech ulgi.
Usiadł na podłodze, opierając się plecami o ścianę i obserwował, jak maluch, choć wciąż niepewnie, przebiera łapami, próbując ułożyć się wygodniej. Matka natychmiast mu pomogła, przysuwając się bliżej. Jest silny, powiedziała Lena, zdejmując kurtkę. Taki mały, a z charakterem. Charakter ma po mamie, odpowiedział cicho Sergey. Ona przecież nie poddała się ani na sekundę. Lena skinęła głową i usiadła obok, kładąc dłonie na kolanach. Wiesz, spojrzała na matkę owczarka. Dziwne. Nigdy nie myślałam, że jedno przypadkowe zatrzymanie na trasie może wywrócić wszystko do góry nogami. Sergey uśmiechnął się. Nigdy nie myślałem, że będę nocować w klinice 3 dni z rzędu i że ktoś będzie czekał, aż wrócę z kawą. Wymienili krótki, ciepły uśmiech, taki, jaki zwykle pozostaje między ludźmi, którzy przeszli przez to samo doświadczenie. W ciągu dnia przyszła doktor Marina. Zbadała szczeniaka, dotknęła brzucha, sprawdziła temperaturę. Niesamowity postęp, powiedziała. Z taką regeneracją za tydzień można myśleć o domu tymczasowym albo stałym. Sergey poczuł lekkie, niespodziewane napięcie w piersi. Dom. Spojrzał na matkę owczarka, która siedziała obok malucha, chroniąc go każdym ruchem. Jej sierść lśniła, wzrok stał się żywy, ale wciąż pozostawały w nim odblaski przeszłości. Ona nie przeżyje, jeśli ich rozdzielą, powiedział. Nikt tego nie zrobi, uspokoiła go doktorka. Szukamy już kogoś, kto weźmie od razu dwójkę. Ale spojrzała na Sergeya uważnie, jakby coś wyczuła. Takie rodziny to rzadkość. Wielka rzadkość. Lena też na niego spojrzała, ale nic nie powiedziała, tylko lekko się uśmiechnęła. Wieczorem Sergey wyprowadził matkę owczarka na chwilę na zewnątrz, podczas gdy Lena została z maluchem. Na dworze było cicho. Śnieg przestał padać, a powietrze stało się przejrzyste. Siergiejowi wydawało się, że noc pachnie spokojem po raz pierwszy od tego wszystkiego. Matka szła obok, nie odstając, ale i nie spiesząc się, jakby po raz pierwszy uczyła się ufać otaczającemu światu. Kiedy zatrzymali się przy ogrodzeniu, podniosła głowę ku niebu, wciągnęła zimne powietrze i cicho wypuściła je z płuc. Będziesz miała życie, powiedział do niej Sergey. Nie wiem jakie, ale dobre. Na pewno lepsze niż to, które było. Spojrzała na niego, a w jej wzroku było coś, czego nie potrafił wytłumaczyć. Uznanie, wdzięczność czy po prostu zrozumienie. Kiedy wrócili do środka, szczeniak spał z nosem wtulonym w koc. Lena siedziała obok, głaszcząc go po grzbiecie. Cały czas jej szuka, powiedziała, zauważywszy ich.
Matka podeszła do malucha, położyła się tuż obok i położyła łapę na jego boku. Sergey spojrzała na nich oboje i coś w nim pękło. Cicho, niezbyt głośno, ale wystarczająco, by zmienić wszystko. Lena, powiedział. Podniosła wzrok. Myślę, wziął wdech, jakby bał się własnych słów. Jeśli nikt się nie znajdzie, jeśli nie będzie odpowiedniej rodziny. Lena uśmiechnęła się, zanim skończył. Wiedziałam, że to powiesz. Sergey usiadł na podłodze obok nich. Matka owczarek podniosła głowę, jakby rozumiała rozmowę. Szczeniak cicho sapał, tuląc się do jej boku. I w środku u Sergeya po raz pierwszy od lat zrobiło się naprawdę ciepło. Znał już odpowiedź, po prostu jeszcze nie zdecydował się wypowiedzieć jej na głos. Ale decyzja została podjęta, a ich wspólna przyszłość już zaczynała układać się w jedną całość. Tydzień później klinika w końcu pozwoliła zabrać ich do domu. Sergey stał przy recepcji, trzymając smycze w rękach i czuł, jak w środku drży coś podobnego do podekscytowania. Nie strach, raczej uczucie, że zaczyna się nowy rozdział, którego nie planował, ale na który czekał całe życie. Matka owczarek wyszła z sali pierwsza, szła ostrożnie, ale pewnie. Jakby zrozumiała, że teraz droga przed nią jest inna. Szczeniak dreptał obok, wciąż lekko się chwiejąc, ale jego ogon zabawnie podrygiwał w każdej sekundzie. Po raz pierwszy widział świat bez bólu. No to co? Powiedział cicho Sergey, kucając przy nich. Do domu? Matka spojrzała mu prosto w oczy i w tym momencie zrozumiał. Ona wybrała go już tam, na trasie. Lena podeszła i lekko trąciła go ramieniem. Cieszę się z waszego szczęścia i z ich szczęścia też. Sergey uśmiechnął się. To słuszna decyzja, nie mogę ich wypuścić. Czasami serce decyduje za nas, odpowiedziała Lena. I to dobrze. Kiedy wyszli na ulicę, powietrze było świeże, z lekkim zapachem topniejącego śniegu. Matka wzięła głęboki wdech, jakby wymazywała przeszłość. Szczeniak wykonał kilka śmiałych podskoków, a potem zatrzymał się, obejrzał na Sergeya i pobiegł prosto do niego, wtykając nos w jego but. Sergey pochylił się, wziął malucha na ręce i przytulił do piersi. Matka stanęła obok i dotknęła jego dłoni ciepłym pyskiem. Zamknął oczy na sekundę. Oto uczucie, które dawno stracił, tyle że teraz w innej formie. Jedziemy, powiedział cicho. Czeka nas nowe życie. I cała trójka poszła do samochodu jak rodzina, której przeznaczone było spotkać się właśnie w ten sposób. Dziękuję, że zostaliście ze mną do samego końca. Naprawdę doceniam każdą chwilę, którą tu ze mną spędziliście. Obecnie jesteśmy na drodze do zdobycia pierwszego tysiąca subskrybentów. Jeśli historie, które opowiadam, choć trochę poruszyły wasze serca, proszę wesprzyjcie mnie, klikając przycisk subskrybuj.
Każda wasza subskrypcja to dla mnie ogromna dawka motywacji, by dalej pisać i tworzyć dla was jeszcze więcej wartościowych historii. Do zobaczenia w kolejnym filmie.